No, rzeczywiście nie ma elementów w tym meczu, żeby Zagłębie było lepsze.
Może teraz Kocot z dystansu, ależ piękna bramka Przemysława Kocota.
Świetna bramka.
79. minuta, nic jej nie zapowiadało, uderzył Kocot, no i nie miał szansy Marian Kelemen.
O ile mi pamięć nie myli, to jest trzeci strzał z dystansu zawodników Zagłębia.
3-1.
Kapitalne uderzenie Przemka Kocota. Tutaj był 20 metr, ponad 20 metr. Zabrakło krycia, tak zgubił krycie tutaj ładnie Plizga. Świetne uderzenie, świetne.
Ależ uderzył Kocot.
Tu nie miał Kelemen nic do powiedzenia.
Zobaczmy raz jeszcze, obrodziło bramkami, świetne odegranie Plizgi do Kocota. Zdołał uderzyć na bramkę i zaskoczył Mariana Kelemena.
Ta piłka nabrała takiej dziwnej rotacji.